Duży pożar przy ulicy Marywilskiej czterdzieści cztery w Warszawie. Właśnie Prokuratura Krajowa postawiła zarzuty komu? Dwóm Ukraińcom. Danilowi B, lat dziewiętnaście i Oleksandrowi V, lat pięćdziesiąt. Tylko że jak proku- rzecznik prokuratury wymieniał tych podejrzanych o podpalenie, o udział w podpaleniu, to mówił o Danielu B i Aleksandrze W. Nie był to żaden Daniel, tylko Danil. I nie był to żaden Aleksander, tylko Oleksandr. Czymś różni się ten e, ukraiński od polskiego, prawda? Obaj są oskarżeni o dokonanie sabotażu na zlecenie Federacji Rosyjskiej. A co to, co, co, co to? Ruskie onuce w ukraińskich barwach? Ukraińcy jako ruskie onuce w Polsce? Tego jeszcze nie grali w tym kinie. Ukraińcy współdziałali w podpalaniu. Danilo B. zdążył zwiać do Rosji. Wobec Oleksandra W. zastosowano areszt tymczasowy. I jeszcze jedna ukraińska informacja. Trwa wojna służb specjalnych pomiędzy Ukrainą i Węgrami. Ukraińcy nie tak dawno ogłosili, że złapali dwóch Węgrów, dwóch ludzi, którzy na zlecenie węgierskiego wywiadu wojskowego szpiegowali jednostki frontowe. A w ostatni weekend kontrwywiad węgierski i antyterroryści ujęli byłego ukraińskiego dyplomatę, który stał na czele siatki szpiegowskiej działającej na szkodę interesów węgierskich. Tutaj macie Państwo cały opis tych wydarzeń. A ja zwrócę uwagę tylko na jeden fakt. Węgry są członkiem NATO. Ukraina nie jest. A więc działania szpiegowskie Ukrainy przeciwko Węgrom, tak jak i przeciwko Polsce, tylko w Polsce nikt nie szukał ukraińskich szpiegów, są działaniami przeciwko krajowi NATO. Warto takie rzeczy przypominać oczywiste. W Polsce bezkarnie działają ukraińscy agenci na różnych szczeblach, w polskich urzędach, w polskiej policji i w polskiej polityce. Czas położyć temu kres. Węgrzy, jak widać, biorą się za to poważnie. Ukraina wydaliła dwóch dyplomatów węgierskich, Węgrzy wydali dwóch dyplomatów ukraińskich. Tak to się robi. A nie, żeby pozwalać ukraińskiemu ambasadorowi Bodnarowi domagać się języka ukraińskiego w szkole. Powinien być wezwany na dywanik i wykopany z Polski za mieszanie się do polskich spraw wewnętrznych. Nikt przy błędzie z Kijowa nie dał prawa do tego, żeby ustawiać w Polsce politykę.
Reuters podaje już cztery dni temu o tej wojnie pomiędzy Węgrami a Ukrainą. Można dodać, że na, Węg- że na Ukrainie jest sto pięćdziesiąt tysięcy Węgrów. I za nimi ujmuje się Viktor Orban. Kto ujmuje się za setkami tysięcy Polaków na Ukrainie, którzy są wysyłani na front, którzy są prześladowani, którym zabrania się używać języka polskiego w szkołach, którym pali się kościoły? Kto pomaga Polakom na Ukrainie? Odpowiedź jest smutna i trudna do przyjęcia. Ja tylko przypomnę, że na akcję Pomoc Polakom na Ukrainie, pomoc Polakom ofiarom wojny na Ukrainie zebraliśmy trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych i wysłaliśmy to przez ordynariat polowy Wojska Polskiego do potrzebujących Polaków. Także nie jestem gołosłowny. To, co możemy, to robimy. Teraz zmiana klimatu. A jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze wrócę do debaty. Nie masz, Pinokio.